Praktyka prowadzona Miłująca dobroć dla członków Twojej wewnętrznej rodziny. Rozpocznij, znajdując cichą i wygodną przestrzeń, wolną od zakłóceń z zewnątrz, w której nikt i nic nie rozprasza Twojej uwagi. Znajdź pozycję, która będzie dla Ciebie wygodna, ale jednocześnie pozostaniesz czujną, czujnym. Twoje oczy mogą być otwarte, ze spojrzeniem skupionym na wybranym punkcie lub zamknięte. Proszę, zadbaj o siebie podczas tej praktyki, jeśli stanie się ona dla Ciebie zbyt intensywna. Jeśli wyjdziesz poza swoją strefę wyzwania, spróbuj otworzyć oczy i rozejrzeć się po swojej przestrzeni, posłuchać dźwięków w miejscu, w którym jesteś, lub poczuć, jak Twoje ciało jest podtrzymywane przez krzesło lub jakąkolwiek powierzchnię, na której siedzisz lub leżysz. Poświęć chwilę, aby się zrelaksować, uspokoić i poczuć swój oddech lub posłuchać dźwięków w swoim otoczeniu. Jeśli wybierzesz skupienie na oddechu, zwróć uwagę na tę część ciała, w której czujesz go najlepiej. Mogą to być nozdrza, brzuch lub unoszenie się i opadanie ramion, bądź jakakolwiek część ciała, gdzie oddech dobrze jest Ci odczuwać. Zwróć uwagę na to jedno wybrane miejsce i weź kilka powolnych oddechów. Poczuj swój oddech w tym wybranym miejscu. Niech wszelkie myśli, które teraz masz, zblakną i odpłyną. Jeśli twój umysł urządza wycieczki, jest aktywny, pojawiają się różne myśli, to jest to w porządku. Taka jest jego natura. Delikatnie przekieruj swoją uwagę na chwilę obecną i skoncentruj ją na oddechu lub dźwiękach.
Teraz kontynuuj oddychanie w sposób naturalny. Obserwuj swój oddech w miejscu, w którym jest to wygodne dla ciebie. Jaki jest twój oddech w tym momencie? Płytki czy głęboki? Szarpany czy płynny? Powolny czy szybki? Jakie emocje odczuwasz tu i teraz? Możesz zaobserwować strach, gniew, smutek, zmartwienie lub radość, spokój, zaciekawienie lub inne emocje. Możesz też nie wiedzieć, co czujesz w tym momencie. Pozwól sobie na odczuwanie wszelkich uczuć, ale też zaakceptuj fakt, jeżeli nie jesteś w stanie nazwać tego, co czujesz. Zwróć uwagę na wszelkie odczucia fizyczne, takie jak ciepło, chłód, pulsowanie lub napięcie mięśni. Cokolwiek zauważysz, sprawdź, czy to może być dla ciebie ok, czy możesz to przyjąć i zaakceptować. Przywołaj teraz na myśl osobę lub istotę, która cię kocha lub kochała bezwarunkowo. Może to być ktoś z twojej rodziny, żyjący lub nie. Może to być też twoje zwierzę, pies lub kot, żyjące lub nie. Zaproś uczucie miłującej dobroci do swojego serca.
Możesz poczuć miłość tej osoby lub istoty w sposobie, w jaki cię wita, słucha, merda ogonem lub przytula się do ciebie. Pozwól sobie na to uczucie przez chwilę. Doświadczaj go. Jeśli nie jest to dla ciebie dostępne, to pomyśl o kimś przyjaznym lub współczującym, przy kim czujesz się komfortowo i swobodnie. Nie musisz znać tej osoby osobiście. Zdecyduj, czy chcesz najpierw skupić się na swoim wewnętrznym dziecku czy wewnętrznym nastolatku. Przywołaj tę część siebie, odczuwając jej obecność w taki sposób, w jaki jest to dla ciebie najlepsze. Może to być poprzez emocje, obrazy, słowa, dźwięki lub fizyczne odczucia. Za chwilę będziemy powtarzać wewnętrznie kilka fraz, które skierujesz do tej części siebie, czyli do wewnętrznego dziecka lub wewnętrznego nastolatka, Zatrzymaj się pomiędzy każdym zdaniem, aby poczuć to, co się w tym momencie w Twoim ciele pojawia, aby zaobserwować to, co czujesz. Zauważ, czy ta część Ciebie reaguje w jakikolwiek sposób. Nie szkodzi, jeśli nie będzie żadnej odpowiedzi. Ta medytacja jest jak zasianie pojedynczego ziarna. Jej efekty i plony mogą pojawić się później. Mając wybraną część siebie w myślach, w sercu, w wyobrażeniu, powtarzaj następujące sformułowania. Obyś był, była bezpieczny, bezpieczna. Obyś był, była szczęśliwy, szczęśliwa. Obyś był, była zdrowa, zdrowy. Obyś odczuwał, odczuwała spokój w swoim sercu. Przez najbliższych kilka minut będziemy powtarzać te sformułowania, ale możesz dostosować słowa, aby znaleźć te, które pomagają wybranemu członkowi wewnętrznej rodziny czuć się kochanym, kochaną i zauważoną, zauważonym. Nie ma dobrego lub złego sposobu, aby to robić i nie ma pośpiechu, aby uzyskać odzew już teraz. Pozwól tej części ciebie być tam, gdzie jest. W pewnym momencie możesz decydować, aby przejść do kolejnego członka wewnętrznej rodziny, jeżeli tak uznasz. Obyś był bezpieczny. Obyś był szczęśliwy. Obyś był zdrowy.
Obyś odczuwał spokój w swoim sercu. Powtarzaj te zdania w ciszy, w myślach do samego siebie. Obyś był bezpieczny. Obyś był szczęśliwy. Obyś był zdrowy. Obyś odczuwał spokój w swoim sercu. Obyś był bezpieczny. Obyś był szczęśliwy. Obyś był zdrowy. Obyś odczuwał spokój w swoim sercu. Obyś był bezpieczny. Obyś był szczęśliwy. Obyś był zdrowy. Obyś odczuwał spokój w swoim sercu. Obyś był bezpieczny. Obyś był szczęśliwy.
Obyś był zdrowy. Obyś odczuwał spokój w swoim sercu. Obyś był bezpieczny. Obyś był szczęśliwy. Obyś był zdrowy. Obyś odczuwał spokój w swoim sercu. Przed zakończeniem weź kilka łagodnych, głębokich oddechów. Po zakończeniu tej praktyki poświęć chwilę, aby docenić siebie za to, że znalazłaś, znalazłeś czas, aby zająć się ponownym wychowaniem siebie. Tym właśnie jest nasze rozwiązanie. Stajesz się swoim własnym, kochającym rodzicem. Kiedy będziesz gotowa, gotowy, otwórz łagodnie oczy lub podnieś wzrok i ponownie połącz się ze swoim otoczeniem.